Witam was bardzo serdecznie, jestem Szary, a to jest e, Hardcore S K K F, a tak, wreszcie się, do, wreszcie się dostałem, nagrywam to już drugi raz, bo niestety zostało mi to przerwane, a ja głupi wyłączyłem nagrywanie i skasowałem przez przypadek, nie wiem jak ja to zrobiłem, ale skasowałem wszystkie pliki wideo, więc no zaczynamy od nowa, jestem już tutaj wkopany w norkę. E, niestety nie mamy trzciny, bo się zrobiliśmy na biomie zimowym, a tutaj się strasznie rzadko trzcina spawnuje. Schodzimy aktualnie na... nie zobaczycie koordynatów, bo je zacenzuruję. Schodzimy na poziom e, dwudziesty. Odsunę jeszcze mikrofon od e, ryjka. Schodzimy na poziom dwudziesty i w międzyczasie przedstawię wam to, co chcę powiedzieć. A chcę... O Jezu, mam lekkie lagi, ale już lagów właśnie nie powinno być, bo na serwerze jest tylko y, dwieście osób, a slotów jest dwieście, dwa tysiące pięćset, czy coś koło tego. Będę zapalał y, te mm, pochodnie, żebyście coś widzieli. Y, Jezus, ale y, ogólnie tak, będę zapalał pochodnie, żebyście coś widzieli, bo sam nie widzę. Zobaczmy jeszcze, czy mamy yy, no na maksymalną, więc no niestety musimy w ten sposób. Jeszcze sprawdźmy yy, od poziomu dwudziestu redstone. Czy to od poziomu trzy? Nie, to Je, czekajcie. Diamenty od poziomu do od poziomu dwudziestego pierwszego. No, a redstone od dwudziestego, więc myślę, że jak na dwudziestym będziemy kopać, to będzie idealnie. Już niedługo się dojdziemy, a ja w tym czasie ogłoszę jedną rzecz. Nabór do gildii. Gildia ku, prawdopodobnie o żelazo, ku czci y, Hiacynta. Mamy trochę tego, to zróbmy sobie jeszcze tych pochodni. E, Gildia ku czci Hiacynta. Jeszcze dokładnie nazwy nie wymyśliłem. I y, co musicie spełniać, żeby tutaj grać? Nie chodzi o to, ile macie lat, nie chodzi o to, y, czy macie mutację, czy nie macie mutacji, czy macie premium, czy nie macie premium. To nie jest ważne, no bo to nie jest ważne. Ważne jest to, żebyście po pierwsze byli ogarnięci, ale to jest chyba normalne. Po drugie mieli zdatny mikrofon. Mój też nie jest idealny i rozumiem, jeżeli są takie leciutkie jakieś szumy czy coś, ale żeby to było ogarnięte w miarę.
Żebyście nie mieli echa, jakoś tak, nie wiem, najlepsze, żebyście mieli słuchawki, wtedy nie macie echa z głośników czy czegoś. Wiecie, o co chodzi. I żebyście nie, nie cheatowali. Nie, nie chcemy dostać żadnego tutaj bana za cheatowanie w gildii i byśmy zakładali wtedy gildię. Kolejne żelazo, mamy już cztery żelazo, o, wow, ale dużo. Który mamy poziom? dwudziesty jeszcze, dwudziesty drugi, dwudziesty pierwszy, dwudziesty. I tutaj zaczniemy się kopać. Zbierzmy jeszcze pochodnie z góry, bo na razie wychodzić nie będziemy. Mamy sadzonki, mamy wszystko, mamy drewno. Yy, zbierzmy, o kurczę, zbierzmy te, te, mam nadzieję, że nic mnie tam nie zaatakuje. Yy, o to, to, to. Dobra, myślę, że wystarczy. Ale ciemno, może jednak nie. Zostawiam. Tutaj po prostu zablokujemy i schodzimy w dół i rozkopujemy się. To jest taki odcineczek informacyjny. Ja tutaj nie będę długo nagrywał, no bo to jest nudne. Aha, jeżeli macie trzcinę, to po prostu jesteście boscy, bo na biomie zimowym nie ma trzciny za bardzo, jak znaleźć, więc ja jej nawet nie zaczynałem szukać, tylko od razu się wkopałem tutaj i robimy kill off i właśnie tak. I jeżeli macie trzcinę, jeżeli możecie być kompletnymi freakillami, możecie nie mieć tutaj nic. Czy ja zużyłem cały węgiel na robienie pochodni? Ja nie mogę. O Jezu, mam lekki katar. Dobra, no to poradzimy sobie zaraz, wydropi nam pewnie znowu. Eee, rozkopujemy się teraz. Co nam wypadło? Lol, piasek. Szymon próbował pływać w lawie. Nie ma już tych fajnych tych napisów, co się działo, czy... Dobra, nieważne. Próbujemy znaleźć ee, węgiel teraz. Ja się będę z wami żegnał. Ten filmik wstawię i... I się będę żegnał, tak jak mówiłem, więc do zobaczenia. Jeżeli chcesz, jeżeli chcecie. Ale dzisiaj nieogarnięty jestem, jestem, jest ósma rano, ja jestem zakatarzony i postanowiłem to nagrać i tutaj pograć. A spałem tylko dziesięć godzin, ojeju, Szary, ale ty krótko śpisz. Więc wracając do tematu, jeżeli podobał wam się filmik, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Byłoby super, gdybyście dobili do dziesięciu łapek w górę. Jeżeli chcecie więcej, to możecie zasubskrybować, a jeżeli chcecie coś dodać, to zostawić komentarz. Więc cześć!